Teraz listy z przeszłości, a do tego zdjęcia, ulotki, a nawet wiersze sprzed 30 lat. W piwnicy Politechniki Wrocławskiej znaleziono skrytkę Solidarności. Trwają poszukiwania osoby, która przed laty ją założyła. Sylwia Gazda.
Tego typu, no dzisiaj też byśmy to pewnie nazywali ulotki.
Nielegalne gazety, opaski strajkowe, wiersze. Te materiały przez prawie 30 lat leżały ukryte w piwnicznym stropie jednego z budynków Politechniki Wrocławskiej.
Tak zwana bibuła. Tym określeniem nazwano wszystko to, co było w czasach PRL-u drukowane nielegalnie. To, co w Rosji nazywało się samizdat.
W skrytce znajdowały się także zdjęcia z wydarzeń lubińskich z sierpnia 1982 roku, a także satyryczne ulotki wyśmiewające władzę. Jest też paczka klubowych, a w niej ostatni papieros. Wrocław w czasach PRL-u był jednym z najsilniejszych ośrodków opozycji. Nic dziwnego, że co jakiś czas odkrywane są tutaj podobne ślady konspiracyjnej działalności. Ponad rok temu w ogrodzie byłych działaczy Solidarności wykopano powielacz, wałek i farby do druku nielegalnych gazet. Zostały zakopane w czasie stanu wojennego, w obawie przed aresztowaniem.
Bardzo się bałem. Bałem się o siebie, dlatego że byłem studentem i na pewno bym był wydalony ze studiów.
Ten zwój nielegalnych ulotek przeleżał ponad ćwierć wieku w skrytce za kaloryferem w mieszkaniu Stanisława Oszczaka. Kilka lat temu przekazał dokumenty ośrodkowi Pamięć i Przyszłość.
Ze wzruszeniem opowiadał nam, jak jego nieżyjąca już żona przejęła tą paczkę w trakcie jednej z demonstracji we Wrocławiu od pani, która czuła się zagrożona.
Rozkwit druku nielegalnej prasy wypada na 1976 rok. Historycy szacują, że aż do upadku komunizmu w całym kraju drukowano 5,5 tysiąca tytułów.
Pisano o represjach, które dotykają działaczy opozycji, pisano o sytuacji międzynarodowej.
Zatrzymano organizatorów nielegalnej poligrafii, członków podziemnych struktur byłej Solidarności, którymi okazali się studenci Uniwersytetu Wrocławskiego.
Wiele drukarni likwidowano, czym władza chętnie się chwaliła. Zatrzymywanych opozycjonistów propaganda przedstawiała na przykład jako zwolenników faszyzmu.
Plakatami ze znakami swastyki i podobizną Adolfa Hitlera.
Za druk i kolportaż nielegalnych gazet i ulotek groziły liczne represje. Mimo tego szybko w miejsce zamykanych drukarni i nielegalnych rozgłośni tworzono kolejne. Wrocław, Sylwia Gazda.
To wszystko w tym wydaniu. Kolejne fakty o 21:45, na które już teraz zapraszam. Miłego wieczoru. Do zobaczenia.